Lecimy, kochani. Teraz troszkę o miłości. Tutaj mieliśmy bardziej takie przyziemne, teraz troszeczkę o miłości. Czy o mnie myśli, tak? Czy mam je w serduchu? Czy o mnie myśli, czy mam je w serduchu? I lecimy. Poczekajcie, niech przetachluję je troszeczkę tak porządnie. Ok. 1, 2, 3. Państwo wybieracie sobie jedną gromadkę z trzech i ja czytam, Państwo sobie wybieracie i ta gromadka jest dla Was. Czytam jedyneczkę. Czy o mnie myśli? Tak. Macie głęboko w serduchu. Dawałaś jedynko siłę, dawałaś siłę, ale jednocześnie trzeba było poddać się. Jedynki są po rozwodach, jedynki są po ciężkich rozstaniach, jedynki są zawiedzione, tak o tak bym powiedziała. Znalazły sobie to tak jakby ten, kto odszedł, znalazł sobie nową pasję, znalazł sobie jakieś tam wyjście, ale my mamy za zadanie, by zapytać się, czy myśli o tobie. Tak, zobacz, myśli o tobie. Różnie, o tak bym powiedziała, różnie, ale jednego nie może ci jedynko tak jakby zaprzeczyć temu tak, że jesteś w jego serduchu głęboko, byłaś kimś, kto był jego mądrością, jego prawdziwą szyją, tak, ale byłaś za silna, jedynka była za silna, bo jedynka miała za dużo mocy w sobie powera, czyli ktoś się po prostu poparzył i przestraszył. Myślę, że to były bardzo ciężkie decyzje, że gdzieś tam poszedł. Tu jest też i skrzywdzenie, tak, bo mamy w kapłatce kochankę, kochanka, więc tu są jeszcze jakieś skrzywdzenia, <clears throat> tu są nałogi, coś ukrytego, tak jednocześnie. Dziwne jakieś rzeczy, ale przede wszystkim mamy tutaj króla mieczy, który rozdziela, tak, ale powiem tak, jest tu jeszcze jakaś dla Was szansa, moi drodzy, bo tutaj się pokazuje, że mamy ten sąd ostateczny, czyli powstajemy z kolan i jeżeli my się pytamy na tą relację, czy o mnie myśli, tak, no to chcę powiedzieć, że myślę, że nieprędko przestanie, o tak bym powiedziała, co by, czy sobie ułoży, czy sobie nie ułoży pan, pani życia, to jesteście tak jakby muzą, tak, muzą, którą będzie przyrównywał też po części do drugiej osóbki. Lecimy dwójeczkę do waszej osóbki. Powiem tak, już nie myśli, ale byliście, to tak jakby dwójka była lekarstwem na całe zło tego świata, ale lekarstwem po jakichś rozstaniach, lekarstwem w jakichś nieprawidłowościach życiowych, lekarstwem w chorobach, tak? Czyli takim spełnieniem. Ale jak to wszystko odeszło, to i odchodzi, i odchodzi ten partner, odchodzi ta osoba, odchodzi ten znajomy, ta znajoma, tak? Odchodzi ten ktoś bliski.
I tutaj jest, bo tutaj akurat tak miałam diabła do góry nogami, czyli uznał, że nie jesteście po prostu potrzebni, bardzo brzydkie postępowanie, ale jest w energii straty, czyli mamy tutaj księżyc, a jak mamy księżyc, to znakiem tego, że dochodzi tutaj do persony, dochodzi do persony, czyli jak to się mówi w księżycowe noce, gdzieś tam dobija, że bije się, bo to jest tak jakby bicie się z myślami, bo skrzywdziłem, tak, lub dlaczego zostałem skrzywdzony, bo to też może być tak, że to wy lub on was oszukał, tak, bo tu jest taka zdrada, taka typowa naiwność jednej z osób, a druga osoba po prostu patrzy się i perfidnie kłamie, więc tutaj może być też nas, jeżeli chodzi o pieniążki, otwarcie się czegoś. Tutaj są no, przeróżne to sytuacje, ale tutaj najbardziej jest takie szybkie przecięcie, zapomnienie, ale ta osoba, bym powiedziała, że była w energii przecięcia, high life, wesołego życia, później stwierdziła, później była jakaś złość, bo było odbicie tego diabełka, ale weszła w energię właśnie odwrotnie, weszła w energię taką, jest tutaj w energii takiej straty na zasadzie, że czegoś je pozbawiliście, tak, drogie trójeczki, że zostały te osoby pozbawione, ale jest jakaś tęsknota, jest ta nadzieja taka i tutaj jest takie uzmysłowienie sobie, wydaje mi się, że dlaczego to zrobiłem, dlaczego to zrobiłam, tak, bo to jest to oszustwo, taka, jest ta boleść, o tak bym powiedziała, jest wielkie zastanawianie się, dlaczego tak, dlaczego nie byłem uczciwy, uczciwa, tak, bo to jest takie spojrzenie sobie, myślę, że pełna weryfikacja tego, co się, moi drodzy, w tej chwili zadziewa u danych osób. I tutaj może być, że jeszcze perfidnie ktoś oszukał na... I jeszcze patrzenie, bo to jest takie perfidne, że chodzi tu o pieniążki, tak? Tu chodzi o pieniążki, tu chodzi o życie rodzinne, czyli takie ograbienie ze wszystkiego. I przyglądanie się wam, dlaczego wy spisujecie siebie na nowo, dlaczego wam się udało, dlaczego jak ta osoba nie może sobie z tym poradzić, a wy sobie pięknie poradziliście, jesteście w energii równowagi świata i spisywania swojego życia na nowo. A przecież to nie tak miało, moi drodzy, wyglądać. <clears throat> Lecimy trójeczkę. <clears throat> A trójeczki chcę wam powiedzieć, że się zejdziecie. Tak mi się wydaje, poczekajcie, ja spojrzę. Wydaje mi się, że myśli, bo tutaj strata miłości, strata odejście, odejście świadome od uczucia, tak? Odejście świadome od uczucia. Tutaj chełpienie się tak jakby swoją mamoną, swoim życiem, takim dostatkiem, czymś, mamienie się czymś, ale choroba bez was, choroba bez was, tylko z wami dobrze.
I powrót na łono rodziny, ale nie będzie już możliwy absolutnie, bo to wy dokonujecie wyboru i to wy tworzycie siebie na nowo. A poza tym myślę, że tu chodzi też i o dzieci, i chodzi o jakieś sprawy materialne, że nie pozwolicie trójeczki swojej personie dojść z powrotem do głosu, bo coś tam było strasznego, nie halo. Wielka strata miłości, to było takie przecięcie, dwójka, takie typowe pokazanie, że tutaj uderzyło, tutaj było boom, takie niesłychane boom. I nie mogło być po prostu inaczej, ale tutaj będzie trójka, będzie próbowała się, mało tego, nie dość, że myśli, to jeszcze myśli, jak tu wrócić, jak tutaj to zażegnać, jak jakoś to uładzić. Wie, że nie ma za wielkiej szansy i ja myślę, że szansy nie będzie miała, ale będzie trójka, kochani, próbować. Wiem, że abstrakcje, mówię o abstrakcjach, ale będzie próbować trójeczka, także tak to widzę. Myśli na pewno, każda z kart, każda z gromadek pokazuje, że myśli. A jakie jest przesłanie dla tych myśli na rok 2021? Zobaczmy. As kielichów, zwycięstwo. Wiele z Was, powiem Wam tak, mamy asa kielichów, szóstkę buław i siódemkę kielichów, czyli tak naprawdę będziecie decydować. Skoro weszłyście na to, będziecie decydować, co dalej z tym fantem zrobić. Myślę, że będą wiadomości. Mało tego, wiele z Was się z tego wybije, o tak bym powiedziała. Już nigdy więcej nie wejdzie na tego typu czytania, bo nie będzie im to potrzebne. Część zwycięża jest zadowolona, część zwycięża na zasadzie, tutaj myślę, że takiego troszeczkę podstępu, ale zwycięża i też odchodzi, a część żyje w marzeniach i jednak nie może sobie tego podarować, bo tutaj jest tak, jakby się wtrącały osoby trzecie i jeszcze gdzieś tam dorzucały oliwy, mimo że was nie ma, to wiecie, że gdyby nie ta osoba, w szczególności starsza osoba, wdowa lub rozwódka, lub jakiś starszy mężczyzna, tak, bo to też można tak, osoba taka dominatywna bardzo mocno się wtrąciła w wasze powodzenie, w wasze szczęście, ale jest tutaj tak jakby pogodzenie się z tym i pójście sobie po prostu dalej. Tyleż, kochani, jeżeli chodzi o ten filmik. Za chwilę zrobię następny.